Dobra, nagrywa, nagrywa. No halo.
Czołem YouTube. Idziemy do Deichmanna kupić mi nowe buty, ponieważ tak moje buty wyglądają.
Tak, czołem YouTube?
Oni są po miesiącu użytkowania. No. Taki jest Deichmann.
Tak, będziemy musieli kupić jakieś super buty.
Super buty.
Tak, które wytrzymają więcej niż jeden miesiąc.
Będę latać.
<laughs> I skakać chyba. Tak wygląda też sklep.
Super buty. Tak wygląda Deichmann.
Deichmann. Bardzo. Możesz pokazać nowe buty.
Jakiejś bardzo dużej różnicy nie ma w sumie.
Fajne, nie? Są nowe. Podeszwa się nie odkleja.
No przynajmniej. Dowiedzieliśmy się, że jest gwarancja na buty.
O, pokaż trik. Pokaż trik dla kamery.
A, właśnie, mam nowy trik.
Dobra, kamerę zasłaniamy. Zaraz, zaraz się z wami połączymy z powrotem.
<laughs>
Dobra, okej, 3, 4.
Magnes.
A.
Mam magnes w głowie.
Trzecie oko.
No. Wszystko widzę. Widzę was teraz. Widzę wszystko.
A my widzimy ciebie.
Tam jest Tesco i Obi.
Jo.
I nawet i nie podglądam. Ale on też tak umie. Daj, ja ci to zrobię. O fuck, nie! Nie, bo to ty masz takie moce, ty to musisz zrobić, ja tego nie zrobię.
Trzymaj. Nie mam takiej mocy? Czekaj, czekaj.
Boli ci głowa? <laughs> Kurde. Jesteśmy Iron Mani.
A się bogaci. Dziesięciogroszówki.
No. Kurde.
Srebrni ludzie.
Studenci jeszcze. Jaki pozrzutek jest z tego, że jem w Burger King? I że ja już mam prawie zjedzone, a on cały czas stoi w kolejce. <laughs> Proszę 4 cheeseburgery. To tak długo, kurde, pan mnie olał. Boże, jestem taki głodny, ona już je, jest w końcu, o. Och, jej, zobaczcie, jak się cieszy. <laughs> Jaki zadowolony. Nie, mam swoje żarcie.
Zobacz, jakie żarcie.
O.
Jak dla króla.
A ja już mam prawie zjedzone, a ty dopiero.
A dobre to twoje? Daj gryza. Lepsze czy gorsze?
No, spoko.
Wydaje mi się mniej gumowe.
Teraz idziemy do Taliway. Musimy ci skować spodnie. Mi też oczywiście.
A jesteśmy w Galerii Bałtyckiej.
Tak. I ty kupiłeś w Kingerburgu, a ja McDonald's. Burger, no burger, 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 burger.
Burger Kingu chyba, nie?
Burger, dobra, tam niemiecka nazwa jakaś, nie.
Jakie niemieckie? To nie jest niemieckie.
Nie wiem, wymyślam. <laughs> Kingerburgu. No dobra, może być.
Kingerburgu.
Burger King. To jak zależy, kto to sobie ustawi.
Idziemy na zakupy, idziemy kupić mi spodnie. I dobra, Mirkowi też niech będzie. Ostatecznie jakieś tam, może.
Co tu trzymasz ciekawego? Co to jest?
Spodnie mam.
Spodnie masz. A skąd je masz? Czyżby stąd?
Aha.
Ukradłaś spodnie? A jak je skumają, to co?
To chodź. Ale kiedyś nie mogłam znaleźć ciuchów w ogóle na swój rozmiar. Miałam XS-kę i to był jedyny sklep, w którym mogłam kupić ciuchy dla większych osób, a nie musiałam kupować ciuchów dla dzieci. Ale w sumie już teraz przytyłam, już nie mam tego problemu.
Tu du dum przytyła.
Bo tu się okazało, że to jest UFO. Galerię, bałtycką galerię. Nasze UFO jest wszędzie. Nawet dzieci UFO. Dzieci UFO.
Przypadek pierwszego.
Straszne! To jest straszne.
To jest przypadek pierwszego zjawiska.
Tu jest ich trzech, ale zobacz tam. Ale zobacz tam. Widziałeś, ile ich tam jest? Tam jest ich pełno.
O mój Boże.
Tam jest dużo. Ja się boję. A to są czarni. Czarne UFO.
<laughs> No, no ładnie, no ładnie.
Boże, ej, strasznie wygląda.
To wyobraź sobie, że to wszystko żyje nagle i tak.
Tak nie, idziemy, nie, weź. To UFO ma nawet wąsy.
Widzisz. UFO to tam. Ja bym chciał to powiedzieć innym słowem, to powiedziałem, że jestem... <gasps> Dolewka!
Nie, żarcie dla myszek.
Ej, zrobimy tak, ty pójdziesz po żarcie, ja pójdę po dolewkę.
Co za kombinator.
Słucham?
Kombinator jesteś.
No tak, i spotkamy się ten. Ja cię spróbuję złapać wtedy.
No dobra.
<laughs>
No, słodkie.
Sobie piję wodę.
Nie, te króliczka. A tamten przed chwilą tak fajnie skoczył.
Chociaż ty zdążyłeś na dolewkę.
Mhm. To ja dobrego. Dobra, na razie.
Bo ten, ja zaczęłam błądzić w ogóle, ja poszłam z tamtej strony w ogóle, tam, tam, tam.
Jak to błądzić? What the fuck?
Najpierw, no bo ja nigdy nie wiem, z jakiej strony to jest.
O Jezu.
No i potem patrzę, że jednak to nie jest tam i szybko tutaj poszłam i nie zdążyłam, no.
A.
Nie, bo tam straszy, wiesz?
Aha. Gdzie straszy?
Tam za kościołem. Nie słyszałeś o tym?
Nie.
Ja tam nigdy nie byłam. <laughs> W sumie.
<laughs> A chcesz nam pójść?
Nie wiem, idziemy tam?
No to chodź, pokażemy, co tam straszy.
Nie boisz się?
Nie. Jestem przy kościele.
Ja się boję. W kościołach przeważnie straszy. Co to było? <laughs> Ty się nie śmiej. Ja nie żartuję. Ale nie czujesz tego? Ja tu normalnie czuję...
Co ty czujesz?
Czuję takie...
Wibracje.
No.
Tak? Teraz te drzwi się otworzą i sobie wyjdzie ktoś. Albo tak idziemy, nagle one się otworzą, tak uchylą jakoś. Proszę wejść.
Nie. <laughs> A jaką minę zrobiłeś takie? Co ona teraz zrobi?
No. No się pytałem, czy weźmie odłożę, to czy nie? Ej, wbrew pozorom możesz...
To się robi coraz wyżej, jak się...
No właśnie, możesz spaść i sobie coś zrobić. Muszę się oddalić trochę.
To jest straszne.
Tak?
Jest tak ciemno.
To lepiej nie spadaj.
Boże! Tam coś jest. Tam coś jest.
No nie, nie ma. To twój cień, widzisz?
A.
A, ty głupie. <laughs>
Ja byłam pewna, że tam coś było. A może opowiemy o tym, jak to tobie szukaliśmy. No ja weszłam do pierwszego sklepu. Przymierzyłam dwie pary spodni i znalazłam od razu swoje. Dla Mirka, jak szukaliśmy, to byliśmy Pięciu sklepach? I tak nie znaleźliśmy.
Pięć?
No czterech na pewno.
Nie.
Czterech na pewno.
No dobra, 4.
No. I nic nie znaleźliśmy na niego. Nic. I jeszcze przez niego nie zdążyłam kupić jedzenia dla myszoskoczków.
Jasne. Ściemnia i tyle.
Tak? Ściemniam. To zawsze coś ściemniam.
Nie, ty ściemniasz.
Kupiliśmy ci spodnie?
No nie.
<laughs> Kupiliśmy żarcie dla myszoskoczków?
No to, no tak.
Tak, gdzie?
No, tutaj są fryty, wszystkie są.
Ciebie. Ciebie. No i czemu sobie zakopałaś poidełko? Masz problem teraz?
O, zamróciło to wszystko.
Hmm? Pipi. O, Pipi, hej! Ojej!
What the fuck?
Gdzie ta mała? Czerwona oka. Jezu.
Cześć! Dzięki, że obejrzałeś filmik. Mam nadzieję, że się podobał. Możesz polubić i dać subscribe. <laughs> Gdzieś tam był, na dole chyba, po góry, gdzieś tu, albo tam. Nie. No nie wiem. Albo komentarz zostaw. No to dzięki, pa!